Czy naprawdę warto uczyć się do egzaminu C K Z z darmowych materiałów? Takie materiały mogą Ci pomóc na początku, ale ile czasu stracisz na szukanie odpowiedzi na pytania, które nie są jasne? Czas to pieniądz, a frustracja z powodu braku zrozumienia może Cię zniechęcić do dalszej nauki. Najlepsze materiały, nawet te płatne, nie wystarczają, jeśli nie masz kogoś, kto Cię wesprze. W nauce najważniejsze jest, aby mieć tą drugą osobę, trenera, któremu możesz zadać pytania, kiedy coś jest niejasne. Bo prawda jest taka, że odpowiedzi na jedno pytanie może zaoszczędzić Ci godziny stresu i analizowania. Zastanów się, ile czasu i nerwów możesz zaoszczędzić, mając kogoś, kto odpowie na Twoje pytania, zanim pojawią się problemy i wątpliwości. Kurs to nie tylko wiedza, ale także motywacja i wsparcie, których w darmowych materiałach nie otrzymasz. Napisz w komentarzu, co najbardziej stresuje Cię przed egzaminem na certyfikat kompetencji zawodowych. A jeśli znasz kogoś, kto przygotowuje się do egzaminu, to koniecznie udostępnij ten film. To może być krok, który pomoże mu zdać.